Wirtz to Wirtz, on <laughs> naprawdę da sobie radę. Jestem w stanie się założyć o tego klocka Lego. No zastanawia mnie przede wszystkim to, co zastanawia każdego Polaka zawsze, czyli skąd Liverpool ma na to pieniążki. Sąsiedzie, kurwa, skąd te pieniążki są na to? W tym momencie Liverpool jest chyba na papierze najmocniejszą drużyną Premier League. Liverpool robi ostatnio bardzo duże transfery, wielkie transfery, wielomilionowe transfery, dzikie transfery, a może być jeszcze dziczej. No, może być jeszcze dziczej. Więc zapraszam, dzisiaj będziemy o tym mówić. Ale musimy zacząć od rzeczy poważnych. Tak, od rzeczy poważnych. A o co mi chodzi? O to, że mianowicie Marian Chuja strzelił gola w Ekstraklasie. To jest świetna informacja, to jest świetna sprawa. Ja byłem numer jeden fanem tego skromnego Portugalczyka, odkąd pojawiły się plotki, że może zagrać w Pogoni i gra w Pogoni i okazało się, że strzela gole w Pogoni, a nawet asystuje w tym samym meczu. Ja w ogóle nie jestem fanem Ekstraklasy. Ja w ogóle nawet tego nie oglądam. W ogóle ja w Pogoni poza Marianem Chuja znam tylko Kamila Grosickiego, ale to nie jest ważne, bo Marian Chuja strzelał gola i już widziałem fajne artykuły z jego nazwiskiem, nie powiem gdzie, bo nie powiem wam, sami sobie musicie znaleźć, ale tak, bawi mnie to nazwisko. Muszę to jeszcze raz podkreślić. Tak, mam 6 lat, śmieszy mnie, że on tak się nazywa i uważam, że jest to fantastyczne. I po tym wstępie bardzo, kiedy poruszyliśmy już poważne sprawy dnia dzisiejszego, możemy przejść do kwestii Liverpoolu i ich bardzo chorych transferów. Znaczy chorych, no w takim dobrym znaczeniu. Bo zakupy są srogie, jakby nie patrzeć. Bo w tym momencie, a mamy już prawie połowę okienka, więc jakby nie patrzeć, trochę czasu minęło, jest to chyba najaktywniejszy klub na rynku transferowym, ale pod względem nie tylko ilościowym, ale też jakościowym. No, ciężko mi w tym momencie wyjąć klub, który kupowałby takich zawodników za takie pieniądze tego lata. W Premier League na pewno takiego nie ma. No a jak nie ma takiego w Premier League, to nie ma też pewnie w całej Europie. Być może ktoś chciałby dołączyć do tej konwersacji Real Madryt. Szanuję, bo jestem skądinąd kibicem, natomiast Real, umówmy się, no transfer na przykład Trenta oczywiście jest znaczący, ale był też darmowy. Huijsen coś tam kosztował, ale to też nie jest jeszcze aż tak duże nazwisko. Zresztą podobnie z tym obrońcą, który teraz przyjdzie Portugalczykiem i z tym tam argentyńskim skrzydłowym, tym tam Mastan Tonto, Mastun Tonto, ja nie wiem, kto to jest. No w każdym razie zmierzam do tego, że Real owszem kupił paru piłkarzy i to fajnie. To są większościowo, uważam, dobre ruchy Pereza, ale to w ogóle nie ma podjazdu do tego, co w tym okienku robi Liverpool, bo pierwsze właśnie Trent, o którym przed chwilą wspomniałem, który odszedł do Realu i wiadomo, że to jest duże osłabienie dla Liverpoolu, bo mimo tego, że Z umiejętności Trenta Alexandra-Arnolda w kwestii gry defensywnej bywają podważane i są na to mocne dowody, no to jednak był on zawodnikiem znaczącym w kadrze, był też tak symbolicznie znaczącym, tak jako wychowanek i tak dalej, przecież on miał te swoje murale i całą otoczkę wokół siebie, więc było to odejście, które na pewno zabolało. Natomiast okazało się, że już normalnie na szybko przed Frimpong za 40 milionów, z tego co sprawdzałem, czyli kwotę niby dużą, ale jak za takiego zawodnika, który wciąż jest dosyć młody, to nieznaczącą, naprawdę. I Frimpong, który oczywiście no, w tym momencie nie analizujemy i nie zagłębiamy się w takie ważne kwestie, jak na przykład aklimatyzacja w zespole, tak? To czy on wpasuje się w tą wizję Slota. Chociaż mam silne podejrzenia, że tak, że ten kontakt będzie miał ułatwiony, bo po pierwsze jest Holendrem, więc to już, prawda, załatwi trochę sprawę z trenerem. Poza tym też nie przychodzi sam, przychodzi z kolegą, o koledze zaraz. Więc jeszcze raz powiem, że nie wchodzimy w to, czy on kliknie w tym zespole, a to jest najważniejsze, żeby kliknąć. Ale jeśli popatrzymy sobie na ten transfer tylko takim okiem fifowym, w sensie gdyby to była kariera w fifie, no to jest to tak naprawdę zastąpienie Trenta 1 do 1, jeśli nawet nie lepszy jest to <laughs> zamiennik, jakby się nad tym zastanowić, bo Frimpong to skądinąd jest naprawdę świetny taki wahadłowy bardziej, jeśli chodzi o Bayer Leverkusen. U Slota to będzie bardziej prawy obrońca, ale będzie mógł dużo oddać w ofensywie, także no, to jest naprawdę transfer bardzo dobry. Kolega, o którym już zdążyliśmy wspomnieć, czyli Wirtz, który był dla mnie dużym zaskoczeniem. Ja do końca się nie spodziewałem, że to będzie Liverpool. Znaczy już pod koniec tej sagi transferowej z Wirtzem Liverpool pojawiał się dosyć mocno, ale ja bardziej myślałem, że jak nie ten Bayern, to może ten Manchester City. Faktycznie, gdzie nie ma De Bruyne i istnieje realna, bardzo silna potrzeba, żeby znaleźć zawodnika o tym profilu co Wirtz. Okazuje się, że nagle Liverpool się wtrynił, skądinąd. Dziwi mnie to, że w sensie jak on tego Wirtza przekona, w sensie najpewniej pieniędzmi, ale wątpię, że Bayern nie był w stanie zaoferować mu chociaż podobnej pensji, że nie był w stanie też zaoferować Leverkusen podobnych pieniędzy za transfer. Uważam, że jest to straszliwie przepalona okazja przez Bayern, może ich to zaboleć później. A Liverpool, nie wiem skąd oni wyczarowali te tam 140 milionów, czy ile, w sensie tam chyba podstawa była na Transfermarkcie 125 milionów, natomiast tam z bonusami to jest na pewno więcej, bo to jest w ogóle taki transfer tam rekordowy, że to jest chyba najwyższy transfer w Premier League, to jest chyba tam jakiś najdrożej kupiony Niemiec, no wiele różnych rekordów pobił. I fakt, że przyszedł do Liverpoolu trochę mnie zadziwił, ale <laughs> kibiców Liverpoolu na pewno zadziwił pozytywnie. No bo to nie jest tak, że takim piłkarzem można sobie pogardzić. On już jest młody, ale bardzo wyraźnie zaznaczył swoją pozycję w tym Leverkusen i to nie przez jeden sezon, tylko przez więcej niż jeden sezon, a to myślę jest dużo warte, że nie jest tylko takim one season wonderem, ale jest naprawdę wonderem takim sporym. Nie wyobrażam sobie tego, żeby on się od Liverpoolu odbił w najbliższym sezonie, nie ma szans. Mimo tego, że to jest Premier League i wiecie, najmocniejsza liga świata, no ale Wirtz to Wirtz, on <laughs> naprawdę da sobie radę. Jestem w stanie się założyć o tego klocka Lego. Jestem w stanie się o to założyć. Ten klocek Lego, czy widać go, na szali jest ten klocek Lego, że Wirtz sobie tam poradzi. I to był drugi transfer. Aha, no i właśnie trzeci, który jest, to jest według mnie akurat najgłupsze. To jeśli o Wirtza się zakładam o klocek Lego, że on wypali, to o drugi klocek Lego, czerwony, jak Liverpool, mogę się założyć, że nie wypali ten Ekitike. Ekitike z Eintrachtu, kupiony za prawie 100 milionów euro. I to mi rozsadza banie w sposób już taki mniej pozytywny niż w przypadku Wirtza, bo to jest kolejny transfer, którym Eintracht nabiera jakiegoś frajera, w tym przypadku Liverpool, na kupno napastnika, który tak naprawdę jest bardzo średnim napastnikiem, śmiem podejrzewać po prostu. Bo to jest typ, który, no jeśli Wirtz nie jest już One Season Wonderem, to ten Ekitike bardzo jest. On po prostu zagrał ostatni rok dobry w Eintrachcie, bardzo dobry, owszem, ale jeden, w średnim klubie Bundesligi. I teraz przychodzi do Liverpoolu, no jak rozumiem, za taką kwotę, żeby być jednak głównym napastnikiem, głównym wyborem, nie żeby się kopać z Darwinem Nunezem o to miejsce, tylko żeby być faktycznie numerem jeden. I tu mocno powątpiewam, bo to wygląda jak taki typowy transfer w dzisiejszych czasach napastnika, nie? Albo skrzydłowego. To wygląda jak taki typowy Antony, albo jakiś, nie wiem, Nicolas Jackson, czy no byśmy poszperali, to byśmy coś wymyślili na szybko. Jak Jović, no skądinąd Jović też przyszedł z Eintrachtu. Mówię, no Eintracht ma niezłą historię sprzedawania frajerom swoich napastników. Jović Realowi, nie zapomniałem tego do dzisiaj. Randal Kolo Muani też za identyczną kwotę do PSG. Jak się nazywa? Haller tam za 50-60 milionów do West Hamu też gówno grał. Rebić, on tam chyba się od Milanu odbijał. Także tak, Eintracht po raz kolejny to zrobił, po raz kolejny nabrał. Znaczy ja nie przekreślam tego biednego ducha Bogu tam Ekitike, może on sobie jakoś poradzi. Ale jak popatrzymy na historię i na to, jak to się układa, no to jest tak trochę taki Nunes 2.0. To jest jakby scouting Liverpoolu w ogóle nie nauczył się, żeby tak nie robić. Że kupili tego Nuneza za tam pieniądze, już nie pamiętam jakie, chyba 70 milionów, coś może mniej niż tego Ekitike, ale też bardzo dużo. I nie wynieśli z tego żadnej lekcji, że może nie, że nie warto. Nie, weźmiemy go jeszcze raz.
Ale wiecie, zawsze musi być ktoś, kto przełamie, na przykład tak są takie motywacyjne teksty, że w rodzinie zawsze jest ktoś, kto musi przełamać ten chain of poverty, że ktoś zawsze się wybije. I tak samo kiedyś będzie napastnik Eintrachtu, który będzie dobrym piłkarzem. Kiedyś będzie napastnik Eintrachtu, który będzie dobrym piłkarzem. Czy to będzie on? Nie wiem. A może to będzie on, ale wątpię. I tu przechodzimy właśnie do ważnej kwestii, a propos ofensywy właśnie, związanej z tym Ekitike, czyli do Ishaka. Nie, do Isaka. Do Isaka. Ishak gra w Lechu. To jest Izak. Nie mylić z Izakiem streamerem. Więc Izak, którym podobno Liverpool dalej jest bardzo zainteresowany. Co oczywiście budzi pewne zastrzeżenia, ponieważ wydali już fortunę i <laughs> większość tej fortuny wydali na zawodników, z czego jeden z nich dosłownie jest napastnikiem i gra na tej samej pozycji co Izak, a podobno dalej zainteresowanie. Znaczy to się zmienia, wiadomo, te plotki tak latają w jedną i w drugą stronę, może jak puszczę ten odcinek, to już wyjdzie, że jednak nie, jednak Liverpool już go nie chce. Ale póki co jednak żyjemy w tej rzeczywistości, że go chce. Problem jest oczywiście no właśnie to, że wydali fortunę, a Newcastle samo w sobie też oczekuje <laughs> fortuny, bo mówi się nawet o tam 150 milionach, nie wiem czy funtów, czy euro. Jeśli funtów, to jeszcze lepiej. No 150 milionów, nie? Dużo. Bardzo dużo. Aczkolwiek ja to rozumiem. Newcastle jest w takiej pozycji jako ten klub arabski, arabsko zarządzany, że nie śpieszy im się nigdzie. Izak też właściwie no podobno chciałby odejść, ale z drugiej strony ma Ligę Mistrzów tam zapewnioną i bardzo konkretną pensję, więc też wydaje mi się, że aż tak dużego ciśnienia może nie mieć. No i zastanawia mnie, czy Liverpool faktycznie w to pójdzie. No zastanawia mnie przede wszystkim to, co zastanawia każdego Polaka zawsze, czyli skąd Liverpool ma na to pieniążki. Sąsiedzie, kurwa, skąd te pieniążki są na to? Jeśli oni kupią jeszcze tego Izaka, to wydadzą jakieś 400 ponad milionów euro czy funtów, to samo wyjdzie. Ponad 400 milionów euro w tym okienku transferowym. A to zawsze jest spinanie dupy do tych klubów typu Manchester City, że to jest szejkowo zarządzane i Manchester City niszczy ligę w ten sposób. Manchester City to... Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz Manchester City był pewnie królem okienka transferowego, bo jak nie United, to Chelsea, to zawsze to są kluby, które wydają najwięcej pieniędzy, a w tym momencie jeszcze Liverpool. Więc naprawdę szejkowie nie niszczą Premier League, to jakby ta liga sama siebie niszczy doskonale, także spokojnie. No i właśnie, skąd mają pieniążki, to ja tego nie wiem. <laughs> Nie wiem, jak to się łączy z finansowym fair play, muszę przyznać. Natomiast inną rzeczą jest to, że no żeby przypadkiem nie wpaść zaraz w taki kłopot bogactwa. Bo ja już nie wiem, jak pogodzić w jednej drużynie Ekitike i Izaka. Zakładając, że obaj przychodzą po to, bo chcą grać jako numer jeden.
Który z nich ma grać wtedy w tym układzie na lewym skrzydle? Bo chyba żaden zasadniczo. Wydaje mi się, że Isak to też jest raczej napastnik. A w tym momencie sytuacja wygląda tak, w tym 4-2-3-1, że z przodu jest powiedzmy Ekitike, z prawej jest Salah, w środku jest Wirtz i lewej ktoś musi być. Nie? Oczywiście może tam być dalej Gakpo albo Diaz, jeśli zostanie w klubie, wiadomo. Ale to by zakładało, że któryś z Ekitike Isak musiałby siedzieć na ławie, co się raczej nie wydarzy, więc to bardzo uporczywe zainteresowanie Isakiem wydaje mi się dziwne. Aczkolwiek uważam, że Isak jest lepszym piłkarzem niż Ekitike, dlatego dziwię się, że Liverpool tak szybko sobie odpuścił i poszedł w tą łatwiejszą opcję, o wiele łatwiejszą, bo zakładam, że Eintracht to do dzisiaj szefowie Eintrachtu rwią sobie boki ze śmiechu, że udało im się go opchnąć tym frajerom z Liverpoolu. I dziwię się, że poszli w tą łatwą opcję zamiast próbować jeszcze negocjować z Isakiem. Oczywiście wtedy istnieje ryzyko z kolei, że zostaniesz z niczym, bo go Arabowie nie puszczą, bo nie muszą. Ale być może warto było pograć w to ryzyko, bo Isak wydaje się być zawodnikiem naprawdę przednim. No niemniej jednak Liverpool zdecydował tak, a nie inaczej i ten transfer wydaje się, jeśli mnie spytać, coraz mniej prawdopodobny. Gdyby to się jednak stało, to byłoby to na maksa popieprzone, byłoby to strasznie powalone, muszę przyznać. Także w tym momencie, kończąc ten krótki odcinek i przejazd po Liverpoolu, w tym momencie Liverpool jest chyba na papierze najmocniejszą drużyną Premier League, ale wiemy, że to jest piłka nożna i nie zawsze najmocniejsza na papierze wygrywa. No jest najmocniejsza według mnie po pierwsze przez kadrę, w tym momencie tą już ulepszoną. Wydaje mi się, że mocniejszą w Premier League nawet wśród takich drużyn jak Manchester City ciężko znaleźć, czy Chelsea, bo to, że Chelsea ma wielu zawodników, to nie robi na nikim wrażenia, to większość z nich jest do dupy, nie? To tylko tam pojedynczy typu Cole Palmer, może typu ten Caicedo jest całkiem tam niezły w środku pola, ale nie wiem, Nicolas Jackson albo ten bramkarz nieudacznik, zapomniałem jego nazwiska, Sanchez chyba, to nie są zbyt światli zawodnicy, nie? Cucurella też tak różnie z nim bywa. Także Liverpool jest naprawdę bardzo mocny, ale inni też się trochę tam zbroją, coś tam United podkupiło, tego Cunhę, tego Mbeumo. To może być bardzo ciekawy sezon, ale przed nami jeszcze 3 tygodnie okresu ogórkowego, przez które trzeba będzie wymyślać, o czym mam mówić. Nie mam pojęcia, o czym będę mówił. Ale za tydzień są europejskie puchary znowu i polskie drużyny, więc może o tym widzimy się właśnie wtedy. Do zobaczenia. Hej!